Cześć, pozdrawiamy Was z pięknego miasta Bielsko-Biała. Chcemy Wam podsumować nasz dwudniowy przegląd polskiego rynku elektromobilności, zapotrzebowania i podzielić się własnymi spostrzeżeniami z naszej codziennej pracy. Elektromobilność. Słuchajcie, zrobiliśmy tysiąc kilometrów, odwiedziliśmy cztery miasta, przed nami jeszcze jedno. Wyjeżdżając z pięknej Zielonej Góry, zajechaliśmy do Konina, byliśmy w Łodzi, byliśmy w pięknym Toruniu. W nocy wylądowaliśmy w Bielsku-Białej, gdzie mieliśmy dzisiaj rano fantastyczne spotkanie i jeszcze przed nami spotkanie w pięknym Wrocławiu. Elektromobilność niesamowicie się rozwija. Adam, jak podsumujesz nasz program tysiąc plus?
tysiąc plus, tysiąc kilometrów w jeden dzień, dzisiaj kolejny pewnie tysiąc zrobimy. Fantastyczne jest to, że zapraszają nas na spotkanie i rozmawiamy o rozwoju sieci stacji ładowania. E, najróżniejsze branże. Odwiedziliśmy elektrownię, byliśmy w państwowej instytucji, e, spotkaliśmy się z instytucjami samorządowymi, odwiedziliśmy e, jednego z większych polskich deweloperów. E, Każdy jest zainteresowany rozwojem, rozwojem sieci stacji ładowania, my w tym pomagamy. Także to pokazuje, to pokazuje ta różnorodność branż, z którymi rozmawiamy, pokazuje, że elektromobilność leży każdemu na sercu i każdy gdzieś szuka swojego miejsca i chce wykorzystywać stacje ładowania dla promocji własnych, choćby mieszkań, punktów, atrakcji turystycznych. To jest fantastyczne, że jest bardzo duże zainteresowanie. Nie narzekamy na te tysiące kilometrów przejechanych.
W ogóle.
Zapraszajcie nas, dzwońcie do nas, my będziemy przyjeżdżać, będziemy rozmawiać o tym, gdzie jakie stacje dobierać, gdzie jakie stacje budować, żeby było, było to optymalnie kosztowo, a z jak najlepszym efektem dla Was, dla końcowych użytkowników.
Adaś, powiem Tobie, że bardzo mi się podoba świadomość przedsiębiorców. Świadomość przedsiębiorców, którzy wiedzą, że nie mamy jeszcze dużo samochodów elektrycznych, ale żeby ich mieć dużo, to potrzebna jest infrastruktura. I e, pokazując dobro naszego polskiego kraju e, pod kątem turystyki, pod kątem zwiedzania, przede wszystkim branża hotelarska, e, restauracje, samorządy wiedzą, że muszą stworzyć infrastrukturę e, stacji ładowania, by nasi polscy e, ludzie mogli jeździć i ściągać też turystów z zagranicy. W tym duchu, słuchajcie, w w w kropka stacje ładowania kropka com, dzwońcie, piszcie do nas, przyjedziemy, przedstawimy Wam ofertę najlepszą do instytucji, do przedsiębiorstw i do gospodarstwa domowego. Elektromobilność zaczyna się już dziś.
Czekamy na Wasze telefony. Piszcie, dzwońcie, czekamy.